8 stycznia Ewangelia Marka, rozdział 6, wiersze od 34 do 44. Pięć i dwie ryby. O tyle poprosił Jezus, bo tyle było, więc tyle wziął i to wystarczyło. Jego błogosławieństwo zrobiło resztę. Drodzy, gdy celebruję Eucharystię i podnoszę w górę chleb, a potem wino, to uświadamiam sobie, że my tak samo. Mamy tylko tyle, tak mało, ale to dajemy Bogu, a on, wypowiadając przez nasze usta błogosławieństwo, zsyłając na te dary swojego ducha, czyni je ciałem i krwią Chrystusa, syna Bożego. A to nam wystarczy. Gdy mamy Chrystusa, mamy wszystko. Popatrzcie, do tego czasami jest potrzebne tak niewiele, ale pytanie Chrystusa jest zawsze to samo. Chociaż masz niewiele, to czy jesteś w stanie się ze mną tym podzielić? Czy jesteś w stanie tym, co masz tak niewiele, ale w moich oczach tak wiele podzielić się z drugim bratem, z siostrą? Ja nad tym wypowiem błogosławieństwo i zobaczysz na własne oczy cuda, których do tej pory nie widziałeś, które nie wierzyłeś, które wymygają się Twojej ludzkiej logice. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Do usłyszenia.